Witam w kolejnych ogrodach z Rudą. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać ciekawy, a wręcz nietuzinkowy sposób aranżacji piwniczki w ogrodzie. Zapraszam. Planując aranżację piwniczki w swoim ogrodzie, musimy wziąć kilka aspektów pod uwagę. Po pierwsze, piwniczka powinna znajdować się pod ziemią, żeby zapewnić jak najlepszą termoizolację. Drzwi piwniczki nie powinny być nasłonecznione, więc planujmy skierowanie ich na północną stronę. Jeżeli chodzi o zejście do piwniczki, musimy pamiętać o tym, że stopnice powinny mieć odpowiednią szerokość i wysokość, tak żebyśmy wygodnie mogli wejść do środka i planując jej posadowienie, musimy też to przemyśleć. Jeżeli chodzi o samo posadowienie piwniczki, powinna się ona znajdować na odpowiednio przygotowanym fundamencie, natomiast bardzo ważny jest temat izolacji piwniczki, tak żeby wilgoć nie dostawała się nam do środka. A propos środka, zajrzyjmy i zobaczmy, co tam się dzieje. Na rynku dostępne są gotowe piwniczki, które przyjeżdżają na Waszą działkę w jednym bądź dwóch kawałkach i są od razu montowane. Natomiast ta piwniczka została wykonana z gotowego zbiornika betonowego, w którym został wycięty otwór na drzwi. Ale jeszcze parę słów o samej aranżacji w środku. Nie jest to duża przestrzeń, a jak słyszymy, piwniczka kojarzy nam się z cegłą. Dlatego też zarówno na ścianach, jak i na podłodze została położona stara cegła z rozbiórki. Byłoby za ciężko, gdybyśmy na tak niskim suficie się na nią zdecydowali, więc został on tylko lekko pomalowany, bo jak zwrócicie uwagę, są tutaj nawet odciski po liściach. Prawdopodobnie jesienią sechł i w tym czasie jakiś liść spadł i został tutaj na suficie. Żeby powiększyć optycznie tą przestrzeń, zamontowaliśmy tutaj duże lustro, w którym odbija się arsenał z półek, a dzięki temu mamy wrażenie, że ta przestrzeń jest większa. Odpowiednio zaaranżowane oświetlenie nadało klimatu tego miejsca.
Od kiedy jesteśmy w środku w piwniczce, cały czas towarzyszy nam szum. Jest to wentylacja mechaniczna, ponieważ grawitacyjna mogłaby się okazać za słabą. Jest to bardzo ważne, żeby zapewnić odpowiednią cyrkulację powietrza w takim pomieszczeniu, żeby nie wyszły nam różne grzyby bądź pleśń. Na koniec chciałabym zwrócić Waszą uwagę na temat wody opadowej. Przy dużych ulewach deszcz może spływać po schodach i zalewać piwniczkę. Dlatego warto dobrze przemyśleć odwodnienie przy samych drzwiach piwniczki. My zastosowaliśmy jeszcze dodatkowo daszek, że przy intensywnych opadach woda spływa do rabat kwiatowych po bokach. Mam nadzieję, że zainspirowałam Was do zakładania piwniczek w Waszych ogrodach. A po więcej pomysłów zapraszam Was na mój kanał na YouTubie Ogrody z Rudą. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Do zobaczenia.